Cześć, witam serdecznie, z tej strony Szczepan. W dzisiejszym odcinku Kanga Hacks chciałbym odpowiedzieć na proste pytanie, czyli jak kupić bitcoiny na Kanga. No, Kanga mnie poprosiła o taki prosty instruktaż, bo jest dużo pytań od osób, które jeszcze tego nie robiły. Także jeżeli znacie kogoś, kto chciałby się dowiedzieć krok po kroku, jak to zrobić, to chciałem przygotować taki krótki tutorial, jak kupić bitcoiny na Kanga. Czyli prosty pierwszy krok. Wchodzimy po prostu na kanga kropka exchange i tam, jeżeli nie mamy jeszcze konta, wchodzimy zarejestruj się i wpisujemy swój adres e-mail. I to tyle. Oczywiście na potrzeby tego e, tutorialu stworzyłem osobny e-mail, także nie piszcie do mnie na niego, bo i tak nie odpiszę pewnie. E, kupuję na Kanga małpa gmail kropka com. Akceptujemy wszystkie zgody. Jeżeli chcemy, oczywiście nie, nie wszystkie chyba musimy, łącznie z tą zgodą na Mosaico. Rozwiązujemy, rozwiązujemy zagadkę. Oczywiście tu Wam nie podpowiem, to musicie akurat wiedzieć sami, jak rozpoznać światła drogowe. I klikamy Register i otrzymujemy maila z Kangi, czyli przechodzimy na swoją skrzynkę pocztową. Tutaj sprawdzamy maila, mail szybko dochodzi, raz, dwa. Aktywuj swoje konto, klikamy i przechodzimy na stronę już na Kandze. Wybieramy hasło. Hasło oczywiście tutaj sami musicie wybrać. Mamy hasło i przechodzimy dalej na stronę już zalogowania. Logujemy się na dane, na które przed chwilą zakładaliśmy konto. Wchodzimy login i przechodzimy już na zalogowaną wersję strony Kangi. I mamy, widzimy przed sobą różne rynki. I de facto to, co musimy dalej zrobić, to przejść przez, jeżeli chcemy dokonywać większych zakupów, przejść przez procedurę K Y C. I żeby to zrobić, wchodzimy w Settings, mamy w zakładkę K Y C i przechodzimy po kolei wszystkie stopnie tej weryfikacji. K Y C, giełdy są zobowiązane, żeby to robić. Jeżeli chcemy robić, założyć konto firmowe, to klikamy tutaj na Convert na konto biznesowe, a tutaj będą nam potrzebne nasze dane personalne, czyli imię, nazwisko, PESEL i tak dalej, zdjęcie dowodu osobistego, adres zamieszkania i dowód na to, że tam właśnie mieszkamy. Podajemy kraj, Polska, proszę bardzo, idziemy dalej. Podajemy wszystkie dane, które tutaj mamy i tam dalej będziemy musieli zaploadować zdjęcie naszego dowodu osobistego. Pozwólcie, że ja nie będę się chwalił takimi danymi osobowymi na filmiku, także e, wy musicie to zrobić, jeżeli chcecie większymi kwotami operować. Z tego co wiem, to od tysiąca euro już trzeba to zrobić.
A żeby kupić bitcoiny, to musimy mieć za co kupić te bitcoiny, czyli musimy dokonać depozytu na giełdę, żeby dokonać handlu. A żeby to zrobić, wchodzimy w zakładkę Wallet i tutaj wśród balansów mamy, oczywiście nie mamy żadnego balansu na nowej założonym koncie, a żeby dokonać depozytu wchodzimy tutaj, klikamy Deposit Money i przechodzi nas, przekierowuje nas na Kanga Cash, gdzie możemy dokonywać wpłat. Mamy do wyboru różne formy płatności. Wybieramy, możemy wybrać pomiędzy złotówką a euro póki co. Jeżeli chcemy dokonać złotówek, to wpisuję na przykład dziesięć złotych, od razu mi przelicza, ile dostanę dla danej metody, więc jeżeli wybiorę ba-, przelew bankowy, który idzie około ośmiu godzin, to dostanę dziesięć złotych bez żadnej prowizji. Jeżeli będę dokonywał wpłaty w kantorze fizycznym, to ta prowizja jest między jeden a trzy procent, a przelew błyskawiczny to jeszcze inaczej. W każdym razie, jeżeli to chcemy dokonać wpłaty tradycyjnym przelewem bankowym, to jest dość popularna metoda. Zaznaczamy przelew bankowy, klikamy kontynuuj i tu dostajemy wszystkie dane do przelewu, numer konta, SWIFT i tak dalej. Tu mamy tytuł tego przelewu, który musimy przekleić do pola e, tytuł w przelewie, bądź możemy zeskanować Q R kod, jeżeli korzystamy z aplikacji mobilnej banku. Jeżeli wybieramy gotówkę, to, to poprosi nas o przejście przez kantor kanga kropka p l, gdzie mamy listę punktów partnerskich, kantorów partnerskich Kangi w całej Polsce. Jest ich kilkadziesiąt już dzisiaj, cały czas ich przybywa, więc jeżeli w waszym mieście nie ma jeszcze kantoru, to może warto pójść do jakiegoś sąsiedniego kantoru i spytać, czy można kupić bitcoiny, a jak nie, to czemu, a jak nie, to może warto nawiązać współpracę z Kangą. Zawsze to jakoś działa, na co to jest, żeby zachęcić kantory. Ja regularnie jak mijam jakiś kantor, to wchodzę zapytać, czy można kupić i sprzedać bitcoiny, bo przecież powinni handlować w kantorach normalnie bitcoinami. Jeżeli chcemy skorzystać z błyskawicznych przelewów, no to klikamy Instant Transfers i mamy do wyboru DotPay bądź Pay by Link. Dzisiaj widzę aktualnie jest wyłączony. Zaznaczamy DotPay i widzimy, że na nasze konto trafi dziewięć siedemdziesiąt, czyli już po potrąconej prowizji. Klikamy kontynuuj, przekieruje nas już do strony DotPaya, bramki płatności i mamy tutaj do wyboru już normalne, tradycyjne banki. Myślę, że każdy z Was umie korzystać z tej bramki płatności DotPaya, to w miarę popularna metoda płatności w Polsce. Co ciekawe, jest również do wyboru Blik. Wielu ludzi pyta, czy można Blikiem kupić bitcoiny. Tak, można zasilić swoje konto na Kandze Blikiem, także bez problemu. A kiedy już mamy zasilone konto, przechodzimy na giełdę. Tam dokonujemy zakupu, mamy tutaj zakładkę Market, czyli giełda, i przechodzimy już do rynków. Ja zasiliłem swoje konto kwotą oszałamiającą kwotą dziesięć złotych.
I spośród rynków na dole wybieramy, co chcemy kupić. Oczywiście najpopularniejszy jest Bitcoin i Ethereum, więc wchodzimy na jeden z wybranych rynków. Ja wybieram Bitcoina do Omega złotówki. Tutaj macie nazwę rynku, ale macie też ją tutaj u góry po lewej stronie. Mamy wykres Bitcoina, możemy go oglądać w różnych e, takich interwałach czasowych. Każda z tych świeczek to jeden dzień, ale możemy sobie ustawić, że każda świeczka to godzina, tak żeby na bieżąco obserwować kurs Bitcoina. Tu mamy pod ręką pozostałe rynki. Tutaj mamy ostatnie transakcje, które następują na giełdzie. Widzimy, że, że cały czas transakcje się dzieją na giełdzie. I teraz, jeżeli chcemy kupić bitcoiny, to ma, mamy e, najprostszy sposób, jak kupić bitcoiny, to, to w sumie dwa kliknięcia, czyli wybieramy ostatnią ofertę sprzedaży. Wszystkie te czerwone, czyli te droższe oferty, to są oferty sprzedaży, bo jeżeli ktoś chce sprzedać, to wiadomo, chce sprzedać jak najdrożej. Jeżeli ktoś chce kupić, to chce kupić jak najtaniej. Więc te zielone, te niższe oferty to są oferty zakupu, te wyższe oferty to są oferty sprzedaży. Jeżeli chcemy kupić bezpośrednio od kogoś, kto już to sprzedaje, to klikamy po prostu na tą ofertę, e, najniższą ofertę sprzedaży i już nam się podstawi automatyczna cena e, zakupu tej bitcoinów. Jeżeli chcemy kupić za całą kwotę, wpisujemy max i oj. A, od razu podstawi nam kwotę wyrażoną w bitcoinach, czyli tyle bitcoinów kupimy, tyle wydamy, te dziesięć groszy to jest zaokrąglona prowizja. Klikamy kup i transakcja nam się zrealizuje. Oczywiście nie zawsze najlepiej jest kupować od razu po cenie rynkowej, po najniższej cenie sprzedaży. Najlepiej po prostu ustawić sobie już, ustawić sobie zlecenie zakupu, czyli ustawić się tutaj gdzieś niżej, żeby kupić trochę taniej niż ludzie chcą sprzedać. I jeżeli chcemy wybrać tą cenę, to klikamy po prostu cenę z prawej strony i od razu nam się ta cena podstawia tutaj w cenie zakupu, po której chcemy kupić. Kiedy, jeżeli chcemy kupić za całą kwotę, wciskamy przycisk max, od razu nam powie, że kupimy tyle bitcoinów i wydamy tyle po odjęciu prowizji. Ja kliknę kup bitcoiny, oj, coś mi się komputer przymula, ale klikam bitcoiny i mówi mi, że minimalny zakup to jest, to jest dziesięć tysięcy satoshi, czyli troszkę za mało, żeby tutaj to na potrzeby tego tutorialu troszkę oszukać, to zejdę z ceną do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy bitcoinów, kliknę max i jest powyżej dziesięciu tysięcy satoshi, klikam kup, daję, dostaję podsumowanie tego zlecenia. Zobaczcie, że zapłacę w sumie, kupię w sumie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć, także fee jest bardzo niewielkie, tyle wyniesie mnie opłata transakcyjna za dokonanie tej transakcji. Klikam kup bitcoiny I pojawi mi się to zlecenie w moich otwartych zleceniach na, na giełdzie Kanga. Zawsze mogę to zlecenie anulować, wystawić nowe. I tyle. Jeżeli chcemy później wypłacić te bitcoiny, bo, bo mamy taki, taką higienę swoich, trzymania swoich bitcoinów, jeżeli chcemy trzymać większą ilość, no to nigdy na giełdzie nie trzymamy, trzymamy je na swoim zewnętrznym portfelu sprzętowym na przykład. To wchodzimy w zakładkę portfel, klikamy wypłać, wybieramy bitcoiny do wypłaty, podajemy swój adres i tam e, wypłacamy na giełdę. Także mam nadzieję, że Wam ten tutorial trochę rozjaśni sytuację. Jest to dość proste zjawisko, dużo łatwiejsze niż zakładanie konta w banku czy w jakimś biurze maklerskim. Także dzięki wielkie jeszcze raz. Jeżeli Wam się filmik przydał, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie się zarejestrować na Kandze, to zachęcam Was, na dole pod filmem będzie link, link referencyjny. Zawsze to jakieś wsparcie dla twórcy. Także miłego dnia i trzymajcie Bitcoin. Cześć!